Twoja książka jest dostępna w 30 krajach, w 24 językach i to jest ogromny sukces.
Ogromny, no nawet w Korei.
Jak ty się z tym czujesz?
Cudownie, zwłaszcza że koreańska wersja jest najcięższa, wiesz?
Dlaczego?
Nie wiem, chyba chodzi o druk albo o rodzaj czcionki, która została użyta, albo tuszu, nie wiem. Ale jest taka, że jakbym nią walnęła kogoś, to bym go zabiła.
No i słuchaj, i to jest naprawdę powód do dumy, nie to, że kogoś byś zabiła, ale to, że twoja książka odniosła tak ogromny sukces. I tak się zastanawiam, bo w tej książce tak naprawdę opisane jest wszystko. Wszystko, wszystko, wszystko. Jest bardzo, bardzo mocna.
Jest. Dużo, a w drugiej zwłaszcza niestety. Bardzo wszystkich czytelników przepraszam, przepraszam za drugą część mojej książki, gdzie co drugą stronę jest seks.
A ty tak bardzo chronisz to swoje życie prywatne teraz.
Już teraz tak i to się nie zmieni, bo ja dostałam nauczkę 2 lata temu i moje szczęście to będzie moje szczęście. Jestem osobą publiczną, ponieważ taką rolę obrałam, kiedy 4 lata temu wydawałam książkę, jakby nie miałam wyjścia. Natomiast nauczyłam się, że życie prywatne, w momencie, kiedy wchodzę do swojego domu, zamykam drzwi, wtedy staje się po prostu blanią i to, co się dzieje tam, to można częściowo zobaczyć na moim Instagramie, ale na moich zasadach jakby wpuszczam ludzi do swojego życia.
Okej, czyli gdyby teraz hipotetycznie był w twoim życiu jakiś partner, to nie chciałabyś się tym dzielić ze światem.
Nie, i powiedziałam to na swoich socialach i odpowiadając na Q&A i w wywiadach to powiedziałam, że jakby bardzo was wszystkich przepraszam, jeśli oczekiwaliście znowu igrzysk, ale ja akurat wyciągnęłam wnioski z poprzedniej relacji i nie mam zamiaru wystawiać ewentualnej nowej znowu na widok publiczny i na ocenę, a potem jeszcze, wiesz, no najgorzej jest, jak się rozstajesz.
To prawda.
I wtedy ty cierpisz, bo straciłaś miłość, a jeszcze społeczeństwo zaczyna się nad tobą pastwić, bo media zaczynają to rozkminiać, rozbijać na atomy. To nie jest fajne i już tego nie chcę.
Okej, ale nie pytam cię na przykład, kto byłby, jest tym szczęśliwcem, ale czy ty jesteś na przykład teraz zakochana, czy jesteś singielką?
Pomidor.